Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym przetestować coś publicznie, tym bardziej, że jak się narażam na, na tak zwanych hejtusi, to jeszcze bardziej mnie to zmobilizuje, bo od pewnego czasu, od długiego czasu w sumie, zaobserwowałem pewną rzecz, że w niektórych meczach bardzo duże znaczenie ma tak zwany, ja to nazywam, czynnik psychologiczny. Najprościej mówiąc, zaobserwowałem coś takiego, że jeśli na przykład jest taki mecz Manchester City kontra Manchester United i totalne baty dostał United w tym meczu, totalne baty. Ci, co wiedzą albo nie wiedzą, ja od dawna kibicuję Manchesterowi, ale tu wiecie, to jest takie kibicowanie nie tak jakby się miało siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia lat. To już jest troszeczkę inne kibicowanie. I powiem Wam, że zauważyłem jedną rzecz, którą chcę teraz przetestować publicznie. Zobaczymy na przykład na próbie dwudziestu spotkań, jak to wyjdzie. Dzisiaj podam pierwsze dwa i ocencie, pod, dajcie komentarz, swoje jakieś tam e, uwagi, czy myślicie, czy to jest dobre, dobry kierunek e, myślenia, czy zły. Póki co wydaje mi się, że on się raczej sprawdza. Już mówię dokładnie, o co chodzi. Gra sobie taki Manchester City z Manchesterem United. Jak wiecie, stawiałem w tym meczu, że Manchester City wygra, ale to jest nieważne. Zlali ich niemiłosiernie. cztery jeden to jest tak naprawdę pogrom na tym poziomie rozgrywek. I zauważyłem od wielu lat, że jest coś takiego. Wiadomo, że w tym Manchesterze United, mam teraz Ronaldo jest kontuzjowany, ale tu są goście, którzy nie są z tak zwanej pierwszej łapanki, tylko to są naprawdę bardzo dobrzy zawodnicy. I ja sobie wymyśliłem coś takiego, że jeśli jest taka drużyna, która dostanie lanie, albo im nie idzie, generalnie jest coś na rzeczy, że albo im nie idzie, albo dostają lanie, to zauważyłem, że w kolejnym spotkaniu, z kimkolwiek oni by nie grali, a jeszcze lepiej, żeby grali z kimś po prostu mocnym, to ta ekipa wygrywa. I nie mają tu znaczenia żadne statystyki, przedmeczowe, jakieś tam analizy, to kompletnie nie ma znaczenia. Więc słuchajcie, już Wam podaję, co Robercik wymyślił. Jeśli Manchester United dostał baty i on w kolejnym meczu zmierzy się u siebie, rewelacja, z Tottenhamem dwunastego marca, aż sobie zapiszę, dwunastego marzec, To słuchajcie, ten mecz według tego mojego psychologicznego podejścia, ten Manchester United wygra. Nieważne, że jest jeden dziewięćdziesiąt siedem. Jeszcze lepiej by było, gdyby faktycznie dzisiaj ten Tottenham wygrał z Evertonem, ale to nie ma znaczenia żadnego. To może mieć tylko znaczenie przy tym, jaką stawkę będę grał na ten mecz. Bo jeśli tu Tottenham wygra, to tu zagram stawkę większą. Jeśli ten Tottenham przegra albo zremisuje, to tu, że tak powiem, grubo nie będę wchodził, bo wtedy wiem, że im też będzie mocno zależało na tym, żeby przynajmniej jakiś punkt zdobyć. Ale jeśli dzisiaj wygra Tottenham, to według tych moich spostrzeżeń wieloletnich, tylko właśnie chciałbym je uporządkować, myślę, że Manchester United wygra to spotkanie. I nawet nie patrzę, jak oni grali między sobą, na formę, nie na formę, nie ma to znaczenia. Tak samo drugi, słuchajcie, mecz, wydaje mi się, że też będzie idealny pod, pod ten system, że tak go nazwę. To są Niemcy, pierwsza liga. Co prawda jutro, prawdopodobnie jutro grają z Salzburgiem i muszą wygrać i pewnie wygrają, ale, ale, ale uważam, że ten Bayern, który jest teraz w delikatnej zadyszce, który będzie podejmował Hoffenheim dwunastego, czyli też dwunastego. W sumie napiszę Wam w tytule, że to są pewniaki, bo jak doskonale wiecie albo jesteście w Akademii Gry, to wiecie, że pewniaków nie ma. I to tak przez przekorę Wam napiszę w tytule filmu, że to są pewniaki na dwunasty, żebyście wiedzieli, że pewniaków nie ma. Aczkolwiek liczę na to, że te dwa mecze wejdą. I w tym meczu również obstawiam, że Bayern rozwali Hoffenheima, czyli że wygra z Hoffenheimem, no mówiąc już kulturalnie. Czyli stawiam, że United po tym jak dostało baty, bez względu na to, z kim będą grali, im z mocniejszą drużyną, tym lepiej, wygrają, a stawiam, że Bayern, który jest w takiej sobie teraz formie i ostatnio zremisował bodajże z Leverkusen jeden jeden u siebie, to stawiam, że właśnie ten mecz, żałuję tylko, że tu nie ma wyższego kursu, bo ten jeden pięćdziesiąt osiem to jest taki słabiutki kursik, ale myślę, że też jest do, do zagrania, do, do, do złączenia z czymś ewentualnie i wtedy już będzie ciekawie. Także moje dwa typy to Manchester United wygrywa z Tottenhamem i Bayern Monachium wygrywa z Hoffenheim. Możecie sobie napisać w cudzysłowie, to są moje pewniaki. Zobaczymy po dwudziestu takich typach w cudzysłowie psychologicznych, jaki będzie efekt końcowy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.